Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w sobie, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. To już kolejna niedziela, kiedy czytania w trakcie mszy świętej mówią o modlitwie. Chyba, tak jak tak liczyłem, to jest trzecia niedziela z kolei, kiedy Ewangelia i pierwsze czytanie tak zwracają uwagę na ten temat mojej relacji z Panem Bogiem. I, i to w ogóle pokazuje wagę tego tematu. A wagę tego, czym w życiu chrześcijanina, w życiu każdego z nas powinna być modlitwa. Jak to powinno być niezwykle postawione na, na bardzo wysokim miejscu w hierarchii naszego dnia, w hierarchii tego, jak przeżywamy codzienność. Nawet w jednym miejscu w Ewangelii Jezus mówi, że stale powinniśmy się modlić. To, to nie znaczy, że, że stale mamy odmawiać różaniec, czy że pracując, nie wiem, jako taksówkarz, czy, czy gdzieś w fabryce, czy zajmując się dzieckiem, zajmując się chorą mamą, to zawsze mamy mieć w, w ręce książeczkę do nabożeństwa i odmawiać litanię za litanią. Nie o to chodzi. Natomiast, że, że, że stale gdzieś w moim sercu, w Twoim sercu powinien być utrzymywany ten ciągły kontakt z Panem Bogiem, ciągła rozmowa z Nim, ciągła wymiana z Nim. Bo to pierwsze, co widać dzisiaj w tym, w Ewangelii, to jest to, że zarówno faryzeusz, który potem został skrytykowany, i, i celnik, który został pochwalony, Że obaj przyszli na, na modlitwę i ta modlitwa była ich takim, taką osobistą rozmową z Bogiem. To nie było odmawianie formuł, to nie było mówienie do Pana Boga utartymi od lat schematami, ale że to było wypowiedzenie przed Nim tego, co w sobie mają. I to jest niezwykle istotne, żeby modlitwa, żeby jedną z form modlitwy, którą się posługujemy, było właśnie to, że staję przed Panem Bogiem i wypowiadam przed Nim to, co w sobie noszę. To czasami jest tak, że, że, że w rozmowie z kimś wychodzi i, i ktoś mi się żali, skarży, mówi, że ma taki wyrzut sumienia, że proszę księdza, przychodzę na mszę świętą, czy przychodzę na, na, na adorację, albo biorę do ręki różaniec i moje myśli błąkają się wokół rozmaitych spraw. I, i z tego się niejednokrotnie spowiadam. No i wtedy się często pytam, wokół czego się pani czy pana myśli, dokąd uciekają? No i wtedy, bo mam chorą mamę, nie wiem, bo, bo mam konflikt z mężem, bo w pracy mi nie idzie, bo, bo mamy trudności finansowe. To jest rzecz, która przychodzi mi na modlitwie i ja wtedy się nie mogę modlić. No i właśnie zupełnie nie o to chodzi, żeby przychodząc do Pana Boga, wchodząc w kontakt z Nim, żeby zostawić te wszystkie rzeczy, którymi żyje swoje, którymi żyje moje serce, zapomnieć o nich, a teraz być tutaj skupionym tylko i wyłącznie na Nim. Te, te dzisiejsze czytanie pokazuje zupełnie inaczej. Że chodzi o to, żeby przyjść do Pana Boga i powiedzieć Mu o swoim niepokoju, o swoim lęku, o swojej trosce, o tym właśnie, że, że mam chorą mamę i brakuje mi do niej cierpliwości, że martwię się o moje dzieci, które, które nie wierzą, że mam problemy z wychowaniem wnuka, czy w pracy się pokłóciłem, mam problemy finansowe, żeby opowiedzieć o tym wszystkim Panu Bogu. To, co mam na sercu. To jest właśnie ta rozmowa, o którą chodzi. To nie znaczy, że odmawianie różańca, czy odmawianie litanii, czy jakichś innych formuł jest złe. Nie chodzi mi o to, żeby teraz krytykować. Natomiast chodzi o to, że, że, że jeśli mam mieć realny kontakt z Panem Bogiem, to formuły to jest za mało. Dobrze, że one są, ale trzeba czegoś więcej. Opowiedzenia Mu o sobie. Nie dlatego, że on, że on nie wie, no bo oczywiście on jest wszystko wiedzący i wszystko wie, ale że, że my jako ludzie niejednokrotnie tego, te, tego potrzebujemy. Popatrzcie, ile niejednokrotnie daje, daje wygadanie się ze swoich trudności czy swoich radości, ile daje, kiedy powiemy o tym przyjacielowi, kiedy powiemy komuś bliskiemu. Ból dzielony na, na dwie części, na dwoje staje się połową bólu, a radość podzielona na dwoje, ona się potęguje. I o to samo chodzi w relacji z Panem Bogiem. Wypowiedzieć przed Nim to, co w sobie mam.
I to jest pierwsza myśl, którą chciałbym się podzielić w związku z dzisiejszymi czytaniami. A druga już jest związana z postawami tych ludzi, celnika i faryzeusza. Bo tak, bo celnik, najpierw się nim zajmę, on przychodzi do świątyni i mówi: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Bije się w piersi i to jest to, co powtarza. I zauważcie, że, że my sprawując mszę świętą, na samym początku dokładnie powtarzamy ten sam gest celnika. Niemalże od tego zaczyna się msza święta, oczywiście po znaku krzyża, po wprowadzeniu. Od razu jest: spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, że to jest moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. To jest w ogóle bardzo wielkie doświadczenie biblijne, że ludzie, ludzie Biblii, jak wchodzą w kontakt z Panem Bogiem, to pierwsza rzecz, która przychodzi im do głowy, stojąc przed Jego majestatem, stojąc przed Jego blaskiem, stojąc przed Jego, Jego nieskazitelnością, że widzą w sobie skazę. I dlatego jest, to jest moja wina, Boże, miej litość dla mnie grzesznika. U proroka Izajasza, w szóstym rozdziale jego księgi, Izajasz staje przed Panem Bogiem, aniołowie zaczynają grać na trąbach, śpiewają święty, święty. I wówczas pierwsza myśl, która przychodzi Izajaszowi do głowy, to jest: jestem zgubiony, bo mieszkam pośród narodu o nieczystych wargach. Stojąc przed Panem Bogiem, pierwsza myśl, która przychodzi do głowy ludziom Biblii, jestem grzesznikiem, nie jestem nieskazitelny jak On. Nie jestem kimś, kto jest godzien stać przed Panem Bogiem. I stąd, Boże, miej litość dla mnie grzesznika i to, co my kontynuujemy na mszy świętej, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Ale, i to jest bardzo ważne, że tutaj nie chodzi o pielęgnowanie w sobie poczucia winy. Tutaj nie chodzi o to, żeby teraz nieustannie przypominać sobie i rozdrapywać to, co w życiu zrobiłem źle. Czasami jest tak, że, że ktoś nosi w sobie wyrzuty sumienia od dwudziestu czy od trzydziestu lat i chociaż się spowiada, chociaż przychodzi na mszę świętą, to te wyrzuty sumienia ciągle w nim się kołaczą, ciągle w nim, ciągle w nim buzują. To nie o to chodzi, żeby teraz to rozdrapywać i sobie wbijać do głowy, że dla mnie nie ma ratunku. Zauważcie, że, że w momencie, kiedy ten celnik przychodzi i bije się w piersi, to przypowieść kończy się tym, że właśnie on odszedł usprawiedliwiony. Nie faryzeusz. Że on jest tym, który został uwolniony ze swojej winy. I właśnie dlatego w Kościele ten element tego, co ma celnik, ten element przypomnienia o sobie, sobie samemu, że Że nie jest ze mną wszystko okej, że mam w sobie swój cień, że mam swoją mroczną stronę, że nie jestem super nieskazitelny, ale że mam też swoje słabości i wady. My dlatego to pielęgnujemy, po to, żeby uwalniać z wyrzutów sumienia. Bo Kościół po to jest, bo Pan Bóg przecież po to jest. Nie po to, żeby drążyć nas i przypominać nasze winy sprzed lat, ale po to, żeby uwalniać. Po to są kratki konfesjonału. Idź w pokoju, nie grzesz więcej. Dlatego to jest niezwykle istotne. Stojąc przed, przed Panem Bogiem, uświadomić sobie, że nie jestem idealny. A dlaczego? No właśnie nie tylko po to, żeby zostać uniewinnionym, usprawiedliwionym przez Niego, ale żeby, żeby nie skończyć jak faryzeusz. Bo popatrzcie, że to, co jest zgubą faryzeusza, to nawet nie jest to, co on mówi w drugiej części swojej modlitwy. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. To jest prawda o nim. On tak na pewno robił. Ale jego zgubą była ta pierwsza część modlitwy. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo i jak ten celnik. Dzięki Ci że za to, że jestem lepszy niż oni. Dzięki Ci za to, że jestem, że nie mam w sobie tylu wad, ile ten, ten, który stoi tam z tyłu i się bije w piersi. Bo na pewno celnicy mieli bardzo złą famę w tamtych czasach. I faryzeusz mówi, dzięki Ci, że nie jestem tak jak on. To przekładając na dzisiejsze czasy, ktoś mógłby się modlić, przychodząc tutaj do świątyni, dzięki Ci, że nie jestem jak pijak spod budki z piwem, albo dzięki Ci za to, że nie jestem narkomanem, że jestem lepszy niż mój kolega z pracy, który robi to i to, a ja się nie, dopuszczam, nie, nie dopuszczam takich, e, takich niemoralnych rzeczy. Nie? To jest zgubą. Bo zauważcie, że, że ten faryzeusz w ten sposób sam siebie usprawiedliwia. I on mówi, Panie Boże, jest we mnie dobro, popatrz na mnie, do, popatrz na dobro, które we mnie jest. Zauważ, nie? I za taką postawą też niejednokrotnie są wyrzuty sumienia. I takie porównywanie się z innymi, takie wywyższanie się ponad innych też jest niejednokrotnie objawem tego, że kogoś coś drąży, bardzo mocno drąży. Tylko że on sam chce siebie usprawiedliwić. A to, co my mamy w Kościele, to jest to, że Bóg nas usprawiedliwia. I ostatnia rzecz, gdy idzie o modlitwę, o której mówią dzisiejsze czytania, to jest pokora.
W pierwszym czytaniu mieliśmy, że modlitwa pokornego przeniknie obłoki, ten celnik został pochwalony. I teraz to jest ważne, bo, bo to jest też coś, z czym się często spotykam, że, że pokora niejednokrotnie jest utożsamiana z czymś takim, no właśnie, z tym biciem się w piersi, że jest moja wina, że we mnie jest zło. Nie, to jest tylko część prawdy tego, czym jest pokora. Tak, bo pokora polega między innymi na uznanie w sobie swojego cienia, swojej mrocznej części, ale pokora też polega na tym, żeby uznać w sobie dobro. Bo poza tymi modlitwami, które tutaj mamy, które, w których wyznają ludzie grzechy, mamy też chociażby modlitwę Maryi, która mówi: wielbij dusza moja Pana i oto, oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Nie? Maryja, która doświadcza w sobie działania Pana Boga i ona wie, że to, co Pan Bóg dla niej robi, jest przyczyną jej chwały. Jest jeden z psalmów, w którym autor psalmu mówi: sławię Cię, Boże, żeś mnie, żeś mnie tak cudownie stworzył. Nie? Bądź błogosławiony, Panie Boże, za to, że złożyłeś we mnie tyle dobra. Uwielbiam Cię za to, że mi się tyle rzeczy udaje w życiu. Uwielbiam Cię za moje talenty. Uwielbiam Cię, nie wiem, za moją urodę i, i, i można by było dalej wymieniać. To jest pokora. I o taką, o taką prawdę w staniu przed Panem Bogiem chodzi, że jest we mnie dobro, mnóstwo dobra, ale jest też we mnie skaza. To są rzeczy, które dobrze, żeby się równoważyły, bo to, co było w faryzeuszu, to jest to, że on potrafił dostrzec w sobie dobro, ale myślał sobie, że ponieważ inni są gorsi, to znaczy, że on jest w ogóle fantastyczny, że, że nie ma sensu zwracać uwagę na swoje błędy. To, co mogło być nie do końca dobre w faryzeu- w celniku, to jest to, że on w tej swojej modlitwie widział tylko zło. Ale właśnie dlatego Pan Bóg go przebaczył. Dlatego Pan Bóg go, go podniósł, bo na tym polega miłosierdzie, że kiedy drążą wyrzuty sumienia, to popatrz, nie ma w tobie tylko i wyłącznie zła, jest w tobie również i ogromny potencjał, e, ogromne talenty, e, ogromna mądrość. Więc to są te myśli, jak niezwykle istotna jest modlitwa w życiu chrześcijanina i dobrze, żeby ona była moim dialogiem z Panem Bogiem, moim wypowiadaniem swojego serca przed Nim. Niejednokrotnie na modlitwie będą przychodziły różnego rodzaju myśli dotyczące spraw, z którymi się zmagam w codzienności i właśnie chodzi o to, żeby z nimi do Pana Boga przyjść.
To, że czasami przychodzą wyrzuty sumienia, kiedy się wchodzi w ciszę, kiedy się wchodzi w kontakt z Panem Bogiem, to to jest doświadczenie bardzo biblijne. I ono jest po to, ponieważ Pan Bóg chce nas usprawiedliwić, chce nas podnieść z tych wyrzutów sumienia. To nie jest tak, że my teraz musimy stać przed Panem Bogiem i się jak faryzeusz się chwalić, żeby zostać usprawiedliwieni. Pan Bóg sam nas usprawiedliwia, kiedy widzi skruchę. Natomiast istotne jest to, żebyśmy poza uznaniem swojej winy również potrafili uznać w sobie dobro, bo to jest dopiero pokora. A pokorną modlitwę, pokorna modlitwa przebije niebo.